Myślę, że to jest taki czas, w którym można po pierwsze zwrócić uwagę na różne możliwości poruszania się. Szczególnie w naszym mieście jest tych możliwości coraz więcej. Niektóre są zapomniane, jak na przykład ruch pieszy. Tymczasem bardzo wielu przyjeżdżających do Krakowa turystów, ale także gości, którzy przyjeżdżają na konferencje, różnego rodzaju biznesowe spotkania, zwraca na to uwagę, że Kraków jest miastem wymarzonym dla ruchu pieszego. Więc myślę, że to też był ważny element. Ważny element był, ważnym elementem było także uzmysłowienie wszystkim, że można się poruszać jednośladami po naszym mieście.
Było zorganizowane miasteczko rowerowe przy szkole podstawowej sto jeden w Nowej Hucie, na terenie którego każdy zainteresowany, który przyszedł, mógł spróbować i przetestować swoją bezpieczną jazdę na rowerze. Możliwość zwiedzania Muzeum i Techniki Inżynierii Miejskiej. Ponadto mieliśmy akcje z policją, które propagowały i miały za zadanie na celu uczulić na przykład kierowców, żeby pozostawiać ten jeden metr wolnej przestrzeni dla pieszych, żeby uczulić też osoby podróżujące na hulajnogach w zakresie również bezpiecznego podróżowania, tak aby nie szkodzić innym uczestnikom ruchu, czy pieszym, czy, czy rowerzystom. I co też warto wspomnieć, mieliśmy kontrole rowerowe na Rondzie Mogilskim, w ramach których każdy mieszkaniec, który chciał podjechać i sprawdzić stan techniczny swojego jednośladu, mógł z tego jak najbardziej skorzystać. No i dzisiaj mamy tak naprawdę dzień finalizujący ten tydzień, a to jest dzień bez samochodu, czyli przez cały dzień możemy jeździć jeszcze komunikacją miejską w Krakowie.
Zawsze bardzo ważnym elementem takiego dnia bez samochodu jest, są darmowe przejazdy komunikacją miejską.
Również hamulców awaryjnych, hamulców tyłowych oraz, co ciekawe, przycisk do klasyczny przycisk do posypywania szyn piaskiem, podnośnik Znaczy, tu chodzi o zwiększenie współczynnika tarcia, czyli wysypujemy piasek pod koła, ten sam współczynnik tarcia i problemowa jest pilota.
Chcemy pokazać w tym przypadku przede wszystkim nie to, że ona jest tania, czy w tym przypadku bezpłatna, ale przede wszystkim pokazać, że poruszając się komunikacją miejską, jesteśmy w stanie dotrzeć do celu szybciej niż jakikolwiek inny sposób.
Każdy kursant, który odbywa obecnie szkolenie na prowadzenie tramwaju, najpierw rozpoczyna jazdę praktycznie w symulatorze, po przejechaniu już w symulatorze dopiero zaczyna jazdę jeżdżą po mieście, elki tak zwane, to są właśnie prowadzący, którzy tutaj już to szkolenie odbyli, tak?
Obserwujemy z miesiąca na miesiąc przyrost liczby pasażerów i to nas bardzo cieszy, bo to pokazuje, że ta komunikacja odpowiada na potrzeby społeczne.
Przeszkolili ponad siedemdziesiąt osób na Dziękuję.